Adam Niedźwiedź przed F E N Fight Exclusive Night pięć. Witam przede wszystkim. E, bardzo gorące ważenie widziałem. Jak, co się stało, że, że jesteś tak niezwykle podekscytowany?
No, po pierwsze witam wszystkich. No, w końcu moim zdaniem przeciwnik, który, że tak powiem, umiejętnościami, no, mamy je mniej więcej na równi i wiem, że muszę dać z siebie wszystko w tej walce i no po prostu jaram się niesamowicie takim zestawieniem, bo wiadomo, że jeśli chcemy być lepsi, to musimy walczyć z najlepszymi, no i uważam, że to będzie mój najle- najlepszy dotychczas rywal, no i dlatego jaram się tak strasznie tą, tą walką, jaram się.
Ale to chyba też ma trochę do, do, związek z tym, że widzę twoje przygotowanie fizyczne i ono chyba jest z gali na galę coraz lepsze.
E, tak, teraz no podszedłem do tego wszystkiego mega profesjonalnie, półtorej miesiąca byłem na ścisłej diecie, nie miałem świąt, nie miałem urodzin, nie miałem Sylwestra. E, no po prostu me, mega do tego pod, podszedłem, e, pomógł mi też pod koniec teraz ładowanie całe rozpisać mi energetyk, za co mu bardzo dziękuję, on współpracuje tam z panem Mauryczem, także wiem, że to jest na, wykonane na dwieście procent, no i to musi zaowocować po prostu.
Czyli rozumiem, że takim ostatnim etapem przygotowań będzie, że odbijesz sobie to, te wszystkie stracone nasze święta polskie.
E, no to, to, to zapewne, to już za dwa tygodnie świętowania po walce, nie ze względu na wynik, ale na, na pewno no, będzie to wygrana i, i będę po prostu się cieszył tą wygraną w dobrym, no, w, do, w dobrym towarzystwie i w dobrych chwilach, bo te wszystkie święta będą odbite, że tak powiem, z podwójnym smaczkiem. O. <laughs>
Już tutaj pytałem e, twojego poprzednika właśnie, czy ty zrobiłeś sobie taki rachunek sumienia za dwa tysiące czternasty, no miałeś cztery walki, to jest bardzo dużo. Czy chciałbyś ten sukces a mo- powtórzyć, a może właśnie jeszcze bardziej przyspieszyć?
E, no tak, chcę w tym, no znaczy tą, tą walkę jeszcze, tak, no tą walkę właśnie to nawet ja zaczynam, zaliczam sobie jeszcze, Yy, o, podsumowywać tamten rok będę po tej walce, no bo przygotowywałem się w styczniu, mm.
Wcześniej zaczynasz, także...
więc dla mnie zamknie się to w styczniu, no i wtedy chcę sobie zrobić takie podsumowanie, że tam w rok y, zrobiłem te pięć walk, bo tak sobie założyłem, no miał być grudzień, nie wyszło, lepsza, y, że tak powiem, propozycja tu padła z Fenu, więc y, no co, no ja na razie roku nie zamykam, rok zamknę po tej walce, no i w, ale te, na ten rok na pewno bym chciał zrobić cztery walki, jak, jeśli będzie tylko zdrowie.
A co miało być w grudniu w takim razie?
No nic, to po prostu ja, ja, ja chciałem zawalczyć w grudniu, yy, bo tam i byłem na obozie w, w, w Berserkerach w Bielsku i w Wałczu byłem i tam mniej więcej tą formę chciałem tak zrobić na grudzień, ale menadżer powiedział, że, że, że jest oferta na styczeń tutaj, no to ja mówię, że to wszystko przyciągnę i będzie okej, nie?
A myślisz, że uda ci się, oczywiście pod warunkiem właśnie zdrowia, wyrównać bądź właśnie zwiększyć tą liczbę pojedynków w dwa tysiące piętnastym.
No tak, jeśli zdrowie da, jestem młody, zapał mam, no, załatwiłem sobie też tak uczelnię, że w ogóle tam nie muszę praktycznie chodzić, więc dwa razy dziennie trenuję, mam spokojną głowę, mama mi pomaga we wszystkim, wspiera finansowo, sponsorzy też są na rzeczy, na wyjazdy, więc jak najbardziej, jeśli zdrowie tylko dopiszę.
Mhm. Jak, jak w ogóle tak e, oceniasz, można powiedzieć, że w zawodowstwie jesteś e, rok czasu, jak, jak oceniasz siebie na, na tle tego topu naszego polskiego, który jest no, bardzo dynamicznie się rozwija. Ja jestem pod wrażeniem tego tak naprawdę, jak, jak szybko ci zawodnicy idą tak naprawdę w górę.
Hmm, no, no pod względem topu, no to pod względem topu to z, pomogło mi zweryfikować na pewno te dwa obozy, gdzie byłem w Bielsku i w Wałczu, byli sami topowi zawodnicy i no nie odbiegam, uważam, że na tyle, ile ja trenuję, a nie trenuję stosunkowo długo, gdzie tam większość zawodników trenuje no praktycznie tyle, co ja mam lat, to no jest dobrze i to daje mi mega motywację, mega kopniaka psychicznego dostałem dzięki tym, tym obozom. No, że to jest to po prostu, co powinienem robić i jeśli dalej będę podchodził na to tyle i wkładał tyle pracy, to wiem, że to zaprocentuje w przyszłości na pewno.
Mhm. Nie wiem, na ile to koliduje z twoim gameplanem, czy jesteś w stanie zdradzić właśnie na, na tych obozach tak naprawdę, którą z płaszczyzn trenowałeś, czy jakie elementy trenowałeś naj, najczęściej?
No, to znaczy głównie mieliśmy sparingi stricte M M A, plus w Wałczu były Kakari i Gejko w parterze tam z uderzeniami, no to, to no, żadna tajemnica, no, tre-, trenowaliśmy przekrojowo, bo wiadomo, M M A trzeba trenować przekrojowo, także no, wydaje mi się, że każdą płaszczyznę mniej więcej tak samo, plus ja dodatkowo chodziłem sobie na parter yy, z wiadomych względów w Wałczu, no bo po prostu lubię parter i sobie chodziłem dodatkowo tam jeszcze na treningi parteru.
I na koniec każdy indywidualnie tak naprawdę pod, podchodzi do, do, do swojego planu, do swojej walki przede wszystkim. Czy ty jesteś zawodnikiem, który skupia się na tych elementach kończących walkę, czy ona po prostu ma sobie biec swoim torem?
Znaczy powiem tak, że yy, coś tam oglądałem też wywiad z Michałem, że on na przykład mówił, że mnie rozgryzł. No moim zdaniem nie da się rozgryźć rywala, bo żadna walka i yy, ja nigdy nie zawalczę tak jak w poprzedniej walce, tak samo, bo nam przeciwnik mi na to nie pozwoli, więc yy, moim zdaniem walka toczy się swoim biegiem i wiadomo, mamy tam jakieś aspekty wytrenowane pod danego przeciwnika, on ma jakieś tam, yy, każdy ma swoje nawyki, no ale to w walce zawsze wygląda inaczej i moim zdaniem, no walka sama pisze sobie scenariusz, nie możesz napisać scenariuszu pod walkę, ty możesz być tylko przygotowany na każdą, y, że tak powiem, alternatywę, i, ale no wiadomo, może zostać cios, nie wiem, może coś przeoczyć i no różnie to bywa, no dlatego ja jestem przygotowany na wszystko i, i, i jakoś y, no to co będzie, to będzie, no.
Pewnie, a w głowie tak od razu pociągnę temat, pisałeś sobie jakiś scenariusz, bo zawodnicy bardzo często to robią przed walką.
Tak, wizualizuję od półtorej miesiąca codziennie zakończenie tej walki, wiadomo, ręka moja w górze.
To tyle.
Bardzo dziękuję w takim razie, powodzenia jutro.
E, dziękuję i dziękuję jeszcze wszystkim sponsorom. Nie będę wymieniał, będę wymieniał może po wygranej walce.
Dzięki.
No, oby.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Dzięki.